Dzisiaj robimy unboxing nowej hulajnogi Isinwheel G T jeden. Jak widzimy, starannie zapakowana. W zestawie dostaliśmy jeszcze taką torbę do tej hulajnogi. Oczywiście w środku będzie ładowarka, narzędzia, wszystkie potrzebne nam rzeczy. Oryginalna z napisem. O, tu mamy narzędzia do hulajnogi, ładowarka, instrukcja obsługi. Na stronie również możecie zobaczyć inne pojazdy, jakie posiadają na przykład takie fajne deskorolki. Też elektryczne, sterowane na pewno na pilota, rowery. Także link macie w opisie. Sobie później przejrzę instrukcję, żeby też zobaczyć, jak to odblokować, jakiego V-Maxa będzie miało. No i w sumie tak ona się prezentuje. No jeszcze wiadomo, ster muszę dokręcić. Także za chwilę Wam pokażę, włączę, odpalę, jak tu świecą te ledy, zobaczymy. Pierwsze kilometry robię nową hulajnogą. Zaraz zobaczymy V-Maxa, wyjedziemy sobie na jakiś kawałek prostej. Ale powiem Wam, że ona jest strasznie sztywna, ta hulajnoga. Ma takie podwójne amortyzatory, ale naprawdę jest sztywna. W sumie tak jak we większości hulajnóg mamy tutaj kilka trybów. Ja może sobie już włączę od pierwszego. Jedyneczka to jest tryb pieszego. I lecimy sobie na jedyneczce piętnaście na godzinę. To w sumie nie taki tryb pieszego, to nam ją odblokowało na każdym trybie. Się prędkość zwiększyła, bo ja już sobie odblokowałem. Że w sumie może zobaczę, czy ją z powrotem zablokuję. I wam powiem od razu.
W sumie nie wiem. No ale pięcioklikiem jak wciśniemy M K tak szybko, pięć razy, to ona się odblokowywuje i wtedy poleci czterdzieści pięć. O, nawet na koło tak gdzie <laughs> z startu. No dobra, ale trochę się pobawimy tymi trybami. Na tej jedyneczce nam leciała piętnaście na godzinę. Włączymy sobie drugi bieg, czyli Eco. A już trochę zawsze jak zaczynam testować, to w pełni odblokowaną, także troszkę pomocowa jest ta hulajnoga. Dwójeczka dwadzieścia pięć, trójeczka, czyli standard trzydzieści pięć. No i klikamy sobie czwóreczkę, czyli czwarty bieg największy. Cztery dyszki już mamy. Zobaczymy, ile nam poleci. Powinna czterdzieści pięć, bo też jak ją się odblokuje, to nam na liczniku się czterdzieści pięć po prostu pokazuje. czterdzieści cztery przecinek cztery siedem, o jest czterdzieści pięć. No i elegancko. Ile ona tam miała? czterdzieści osiem woltów chyba hulajnoga napięcia. Bateria dziesięć amperogodzin. Stosunkowo mała, no ale silnik osiemset watów. Nie jest za duży, także też nie będzie za dużo prądu zżerało. No i co przez to jest lekka hulajnoga. Waży dwadzieścia sześć kilo, także poręczna, żeby włożyć gdzieś do bagażnika, do samochodu. Się tu zatrzymam. Hamulce też dobre, trzeba trochę podkręcić na lince. No i tak, w gratisie dostajemy taką dużą torbę. Ja tu schowałem sobie ładowarkę, ale jeszcze nam wejdzie sporo rzeczy, jakiś telefon, butelka wody, nie wiem, powerbank czy cokolwiek. Lampa LEDowa, tutaj takie niebieskie fajne diody podświetlane te napisy. No tutaj się w sumie same się zmieniają kolory i, i te podświetlenie. Raz są takie kolory, raz jest taka tęcza, raz to wszystko szybko miga. No tak fajnie w sumie to wygląda. Także możemy to włączyć albo wyłączyć. Teraz jest tutaj wiadomo widno, to słabo to wygląda. A żeby włączyć LEDy, to przycisk od włączania hulajnogi trzeba raz kliknąć. Nam się włącza albo wyłącza. Teraz wyłączyłem i wystarczy wcisnąć i LEDy mamy włączone. Także można sobie wyłączać i włączać LEDy, to, to też jest spoko opcja. No światła to wiadomo, tutaj jednym przyciskiem wyłączone, włączone. Kierunki będą nam migać. Tutaj akurat są czerwone czy pomarańczowe. Chyba pomarańczowa jest dioda, a czerwona jest po prostu tutaj ta osłonka. Tempomat też oczywiście mamy, ja go sobie wyłączyłem. Na aplikacji jest najprościej, też jest fajna aplikacja. Ten poziom naładowania zrobiłem niecałe dwa kilometry. Możemy sobie tutaj ustawiać właśnie te nasze biegi jeden, dwa, trzy, cztery. Możemy ją sobie na aplikacji zablokować i wtedy po prostu nam nikt nie odjedzie. Też fajna opcja.
Światła też możemy sobie włączyć, wyłączyć. A, tu jest ten tempomat. Ale dobra, ja tempomatu nie lubię, bo on się sam włącza po prostu jak jedziemy ze stałą prędkością. No to po chwili nam będzie utrzymywać tą prędkość, nie? A później, żeby po prostu go wyłączyć, to trzeba albo gazu tyknąć, albo tam hamulec wcisnąć. Ja akurat tego nie lubię. Tu mamy start, czyli od zera po prostu dodajemy gazu, to żeby ona nam ruszyła, a tutaj niezerowy start, czyli trzeba się odepchnąć. No lepiej taki, żeby było od zera, wiecie, pod górkę gdzieś ruszyć, to może być ciężko, nie? Terenowe koła, to wiadomo, pojeździ gdzieś w terenie. Zaraz jakieś fotki jeszcze porobię, ujęcia i wam pokażę, jak ona się tutaj prezentuje. Jeszcze gdzieś po trawie się przejadę, w jakąś delikatną górkę, zobaczymy, jak ona będzie podjeżdżać. Ale ogólnie te hulajnogi, które mają właśnie jedne silniki tylko, one są tak zrobione, że ten start mają całkiem dobry. Tak jak jeżdżę z dwoma silnikami, co mają po tysiąc watów, odłączam jeden silnik, żeby wiecie, tylko na jednym, żeby tam, nie wiem, ruszyć z tysiącem watów, a nie, nie, nie dwa tysiące. No to kurde, jak się ścigałem, no to zawsze lepsza była ta z jednym silnikiem, ale chyba też przez to, że może lżejsza, albo były tak zestrojone, że miały no ciut lepszy start, nie? Tak, no przez to, że jest po prostu leciutka, jest mniejsza ba- pojemność baterii, bo dziesięć amperogodzin. Producent podaje, że zrobimy czterdzieści pięć kilometrów na jednym ładowaniu, co no jest dużo i niedużo. Tak jak dla mnie, no to jest w sumie wystarczająca ilość kilometrów, bo przeważnie tyle się robi. Także jeszcze zobaczymy, czy da radę tyle tym przejechać, tak jak podaje producent, czterdzieści pięć kilometrów zasięgu. No i V-Maxa też mamy czterdzieści pięć, nie? Wiadomo, że pewnie jak będziemy jechać z taką prędkością non-stop, no to tyle nie zrobimy, tylko trochę mniej. Ale to też nie będziemy tym szaleć. Lecimy sobie teraz gdzieś właśnie pojeździć tutaj gdzieś po trawie, ale tu widzę, że krzaki takie zarosło, wszystko. Znajdziemy kawałek jakiegoś zielonego terenu. O, hamulce podkręciłem, to hamuje elegancko. Patrzcie, będzie mnie gonił normalnie. <laughs> Dobra, przyspieszamy trochę.
czterdzieści pięć to ten pies nie pobiegnie. A, tu był wjazd, kurde. A, tu też jest. Daję radę i po polu. Dobra, z krawężnika zjedziemy. Co my tu ciekawego jeszcze wyczytamy na tym liczniku? trzy tysiące zrobiłem. Y, trzy kilometry, pięćdziesiąt jeden voltów. Średnia prędkość chyba dwadzieścia na godzinę, maksymalna czterdzieści pięć. Co tu jeszcze mogę naklikać, nazmieniać? Chyba nic ciekawego, bo tu sam nam dystans y, ten. A w sumie wyłączę hulajnogę i włączę. Sam nam ten dystans się pokazuje, od to trzy kilometry i trip się wyzerował. A jak wyłączamy hulajnogę i włączamy, to nam biegi też się na jedynkę tutaj redukuje. Także w sumie dobrze. Ogólnie tak jak wszystkie hulajnogi, wodoodporna do końca nie jest, wiadomo, jakieś tam po wodzie, po kałużach można pojeździć, ale nie po jakichś głębszych. Tam w instrukcji było napisane, że chyba można przejeżdżać, nie wiem, do tam półtora milimetra, znaczy ten, piętnaście milimetrów, chyba półtora centymetra można po takich kałużach po wodzie pojeździć. Czyli w deszcz gdzieś tam by można było wrócić. Ale trzeba mieć na uwadze to, żeby jej po prostu nie zalać. Tak jak w sumie i każdej innej hulajnogi. Gdzieś pod ciśnieniem, nad karczerem, no wiadomo, nie można myć. Najlepiej sobie mokrą szmatką przetrzeć. Klakson działa. Cena też niedroga takiej hulajnogi, bo około dwóch tysięcy. Link do strony macie podany w opisie. Jakbyście chcieli sobie kupić. Znowu ten piesek. <laughs> Gościu się pewnie wkurza. Jeździ jakiś pajac na hulajnodze. O, teraz go zapnie. Bo pod koło nie wleciał.